Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób mówimy o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Jagoda Kropacz.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o terapii manualnej. Powiedz, Jagoda, czym jest terapia manualna?
Terapia manualna jest metodą fizjoterapii opartą na biomechanice i funkcji układu ruchu człowieka. Polega ona na szczegółowym badaniu i dostosowaniu odpowiednich indywidualnych technik do pacjenta.
Jakie są rodzaje terapii manualnej?
Metod terapii manualnej jest wiele. Różnią się one technikami i postępowaniem rehabilitacyjnym. Należą do nich terapia manualna Kaltenborna i Evjentha, Maitlanda, Cyriaxa, Mulligana, szkoła niemiecka czy terapia manualna Rakowskiego.
Dla jakich pacjentów jest terapia manualna?
Każda z tych terapii, które wymieniłam powyżej, ma na celu poprawić stan zdrowia pacjenta. Jest to mm, skierowana do pacjentów z zaburzeniami układu ruchu. Tak naprawdę każdy pacjent w każdym wieku może się zgłosić na terapię manualną, pod warunkiem, że brane są pod uwagę jego wskazania i przeciwwskazania.
A jaką manualną terapię, jaką metodę Ty stosujesz z tych, które wymieniłaś wcześniej?
Pracuję metodą Kaltenborna i Evjentha. Jest to metoda stworzona przez dwóch norweskich fizjoterapeutów, Frediego Kaltenborna i Olafa Evjentha. Utworzyli całościowy system badania i leczenia pacjentów ortopedycznych.
A na czym ona polega?
Polega ona na kompleksowym badaniu i leczeniu pacjentów. Stosuje różne techniki i dostosowuje indywidualnie do pacjentów. Należą do nich masaż funkcyjny czy poprzeczny, mobilizacje, manipulacje, techniki neuromobilizacji, stretching, czyli rozciąganie i medyczny trening terapeutyczny, który jest tak naprawdę zakończeniem całej terapii.
Czyli tak naprawdę funkcja, funkcja, jeszcze raz funkcja, tak?
Tak.
Dobrze, dobrze rozumiemy?
Tak.
Okej. Jakie są wskazania do terapii manualnej? Ponieważ nazwa jest troszeczkę myląca. Pacjenci, jak przychodzą pacjenci na konsultację ortopedyczną, często zadają pytanie, na czym polega rehabilitacja. Jak się im powie, jest to terapia manualna, to każdy niejako z automatu reaguje w ten sposób, że aha, czyli to takie masaże, albo, albo że ktoś tam będzie robił jakieś Manipulacje takie, nie wiem, a la kręgarz, tego typu historie, nie? Także, także ta nazwa z punktu widzenia takiego mojej pracy z pacjentami sprawia mi trochę trudności, więc ja wtedy muszę to rozwijam, nie? Że, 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 że nazwa jest, no, w tej nazwie kryje się to, o czym mówisz, tak? Czyli powiedz, jakie są wskazania do, do, do zastosowania metod terapii manualnej?
Wskazań jest tak naprawdę wiele. Są to dolegliwości bólowe związane z uszkodzeniem mięśni czy ścięgien, odkręgosłupowe bóle głowy, stany pourazowe, zwichnięcia, złamania, skręcenia, zamrożony bark, stany przedoperacyjne, żeby zwiększyć zakres ruchu czy siłę mięśniową, po endoprotezie.
Czyli generalnie terapia manualna znajduje zastosowanie, e, łatwiej powiedzieć, gdzie nie znajduje zastosowania chyba, e, bo tu jest cały zakres schorzeń od, od przeciążeniowych, zwyrodnieniowych, e, od urazów, e, od dolegliwości przewlekłych. E, Z ostrymi dolegliwościami jest, jest troszkę różnie, bo nie zawsze można pacjenta w ostrej fazie ocenić prawidłowo i w, rozpocząć rehabilitację, ale w ostrej fazie też możemy mu pomóc przeciwbólowo zapewne, nie?
Dokładnie. Tak, stosujemy trakcję przy, w pierwszym, drugim stopniu przeciwbólowo, a następnie jeżeli ten pacjent nie ma już takich dolegliwości, no to możemy rozpocząć terapię i rozpocząć również trakcją albo mobilizacją już w końcowym zakresie ruchu, submaksymalnym.
Czyli fizjoterapeuta e, może pacjentowi pomagać w sposób, pomaga, nie, nie że może, ale pomaga w sposób dostos- dostosowany do, do danej sytuacji, do danego etapu schorzenia, tak? Że jak jest, bo pacjenci też często pytają, no okej, no ja wczoraj miałem uraz, mam tu taki duży obrzęk i w ogóle to mnie boli i nie mogę się dotknąć e, w obrębie kolana czy, czy stawu, a, a pan tu doktor mówi, że ja mam iść do fizjoterapeuty, to co my tam zrobimy, jak ja nic nie mogę robić, bo mnie wszystko boli, nie?
Jak najbardziej jednak jak pacjent przyjdzie już na tą wizytę, to wie, że ta terapia manualna nie jest bolesna. Jeżeli jest obrzęk, to stosujemy trakcję przeciwobrzękową, przeciwbólową i dostosowujemy, tak jak mówiłam już wcześniej, te terapie, te techniki indywidualnie do danego schorzenia czy dolegliwości bólowych.
Mhm. Okej, a, a jakie są w takim razie przeciwwskazania do terapii manualnej, bo pewnie jakieś są.
Tak, jak w każdej rehabilitacji są przeciwwskazania. Przede wszystkim przeciwwskazaniem takim pierwszym jest to, że nie możemy zbadać pacjenta, więc no nie jesteśmy w stanie też pomóc mu tymi technikami mobilizacji czy, czy trakcji. Są to również bóle związane z nowotworem, stany zapalne w fazie ostrej, w pierwszych dobach, ale tak jak rozmawialiśmy, możemy użyć innych technik, które zadziałają przeciwbólowo.
No i oczywiście jak mamy z, złamania, skręcenia leczone zachowawczo unieruchomieniem, to też tutaj nic nie zdziałamy, prawda?
Niestety tutaj musimy odczekać, dokładnie.
Tutaj musimy odczekać, aż unieruchomienie zostanie usunięte. Jest to kilka tygodni unieruchomienia i dopiero wtedy podejmujemy działania, które niestety bardzo często e, polegają na tym, żeby, żeby ujemne skutki unieruchomienia przezwyciężyć najpierw i dopiero przywracać właściwą funkcję.
Dokładnie.
W takim razie powiedz mi, jaki jest taki nadrzędny cel tej terapii?
Celem tej terapii jest tak naprawdę przede wszystkim dokładne zbadanie pacjenta, dostosowanie różnych technik do, do możliwości, do funkcji pacjenta, przede wszystkim zlikwidowanie dolegliwości bólowych, przywrócenie zakresu ruchu, jeżeli ono jest w stawie. Również to, to ograniczenie może dotykać mięśni albo stawów, więc dostosowujemy te techniki w zależności, czy jest to ograniczenie stawowe, czy mięśniowe. No i przede wszystkim jak najbardziej jesteśmy w stanie pomóc temu pacjentowi, korzystając z naszej wiedzy.
Czyli docelowo, tym naszym nadrzędnym celem, tak to rozumiem, jest uzyskanie prawidłowej funkcji.
Tak, przywrócenie funkcji,
Żeby wszystko działało i nie bolało.
dokładnie, przywrócenie fun- funkcji i siły mięśniowej.
Jak przebiega taka wizyta u fizjoterapeuty?
Wizyta jest poprzedzona wywiadem. Tak naprawdę od momentu, kiedy pacjent wchodzi, e, przyglądam się pacjentowi, sprawdzając jego postawę ciała, w jaki sposób siada, w jaki sposób wstaje, czy się ubiera, rozbiera. E, kolejnym krokiem jest badanie samego miejsca e, schorzenia. Sprawdzam, czy jest jakikolwiek obrzęk, czy jest ocieplona skóra, czy jest jakieś zwiększone, zwiększone napięcie. Kolejnym krokiem jest badanie neurologiczne, czucie, badanie odruchów, czy ruchomość samych nerwów. Następnie sprawdzam zakres ruchu czynnie, czyli pacjent wykonuje sam. Następnie biernie wykonywany zakres jest przeze mnie z końcowym oporem i następnie są wykonywane testy mięśniowe sprawdzające wydolność mięśnia.
Podsumowując, musisz zrobić taką dość kompleksową diagnostykę z każdej strony, od patrzenia do dotykania, do badania, do oceny funkcji poszczególnych elementów danej okolicy narządu ruchu, żeby podjąć dalsze decyzje, żeby ocenić, na jakim etapie jest pacjent, co z nim dalej robić, jaki zrobił postęp, czy pracował nad sobą pomiędzy wizytami u Ciebie, czy, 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 czy nie, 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 nie realizował w ogóle zadań domowych i nie ćwiczył.
Dokładnie.
Powiedz mi taką rzecz na temat badań obrazowych, bo, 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 bo też z tego, co się orientuję, no jesteście zawsze ciekawi jako rehabilitanci, jak wyglądają badania obrazowe, jakie tam są, są, są wyniki, czy to z rezonansu, czy z U S G, czy ze zdjęć.
Tak, są dla nas ważne, niemniej jednak warto najpierw przeprowadzić samemu takie badanie i wtedy na koniec sprawdzić, jaka jest różnica między dolegliwościami pacjenta, tego co my jesteśmy w stanie sprawdzić czy zbadać, a to, co faktycznie jest zapisane w tych badaniach.
Mhm. A tymi teoretycznymi, które wychodzą z badania, że powinno boleć w tym konkretnym miejscu, bo tam jest coś tam w U S G, jakiś obrzęk, nie?
Dokładnie.
Lub przekrwienie, albo, albo nawet uszkodzenie. A często jest tak, że to, co jest opisane, niekoniecznie koreluje z objawami. To też, e, też ten element takiej oceny jest bardzo istotny, żeby zróżnicować, skąd jest problem.
Tak, często jest, często jest tak, że pacjent ma bardzo dużo w badaniu obrazowym czy, czy w rezonansie bardzo dużo opisane, a tak naprawdę nie ma takich dolegliwości bólowych, więc te wszystkie techniki musimy dostosować do tego faktycznie, jak się pacjent czuje, a nie to, co jest napisane.
Mhm. Jasne. A jak zostać terapeutą manualnym? Gdybym chciał zostać, to co, co, co muszę zrobić?
Najpierw trzeba mieć wykształcenie wyższe o kierunku fizjoterapia. Tak jak wcześniej wspomniałam, te wszystkie terapie manualne tak naprawdę mają wspólny cel, to jest dla nas najważniejsze. Wszystko zależy od tego, jakie techniki nam są bliższe i które nam najbardziej odpowiadają, więc tak naprawdę można sobie popatrzeć czy pojeździć na różne e, takie darmowe szkolenia, żeby popróbować sobie tych różnych technik i dostosować e, do swoich e, preferencji.
Preferencji, nie?
Tak naprawdę moja terapia zajęła mi dwa i pół roku. To jest osiem modułów plus dziewiąty moduł medyczny trening terapeutyczny, który jest, jest takim, taką wisienką na torcie, podsumowaniem dokładnie.
Podsumowaniem całości, tak?
No i, ale żeby tak naprawdę zostać takim terapeutą manualnym, należy zdać egzamin teoretyczny i praktyczny, który podsumowuje całą wiedzę.
Bardzo Ci dziękuję za przekazane informacje. Taki wniosek podstawowy z tego, co, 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 co powiedziałaś, to to, że nadrzędnym celem terapii manualnej fizjoterapeuty, który posługuje się metodami terapii manualnej, jest, jest przywracanie prawidłowej funkcji i, i, i oczywiście tej funkcji bezbólowej. I, i, I to jest przesłanie dla naszych pacjentów, że jak mówimy o terapii manualnej w gabinecie ortopedycznym, to nie mówimy o, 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 o masażach. Zapraszam Państwa do następnego odcinka, a Tobie bardzo dziękuję.
Dziękuję również.